Panie trenerze, wydawać by się mogło, że z Beniaminkiem to do zera. A wcale tak łatwo nie było, bo widać, że chłopcy bardzo ambitni, ale też było też dość niebezpiecznie, bo to też chyba trochę brawury.
No na pewno gdzieś, gdzieś tam nonszalancja, e, błędne podania. E, mieliśmy grać spokojniej, przede wszystkim spokojniej, pewnie, e, więcej faz gry. E, nie udało się do końca, bo wiadomo, pierwszy mecz, e, no, nowi zawodnicy, to trzeba było poukładać. E, jeżeli chodzi o założenia taktyczne, zupełnie niezrealizowane, więc, więc tutaj mamy materiał do analizy.
Ale z czego to właśnie wynika? Czy z tego, że to jest pierwsze spotkanie po przerwie wakacyjnej, pewnie krótkiej bardzo, e, czy może właśnie czegoś zabrakło konkretnego?
E, Pierwszy, pierwszy mecz, mówię, ten tydzień był, ten tydzień mieliśmy jeszcze bardzo ciężki, jeżeli chodzi o zajęcia w Łodzi, więc mówię, tutaj oddech na pewno złapiemy w końcu. Ale mówię, tu pozycja numer dziesięć, tak, nowy zawodnik, Nadir, troszeczkę problemy z komunikacją, ale, ale myślę, mi się wydaje, że będzie coraz lepiej. Oczywiście, oczywiście też zmiany tutaj i, i potem w drugiej połowie na pozycji numer piętnaście wszedł młody zawodnik. No wszystko, mówię, pomalutku musimy poukładać i, i iść do przodu.
Z jednej strony pomalutku, ale już za tydzień bardzo ważne spotkanie u siebie. Wicemistrz Polski z mistrzem Polski i jak znam budowlanych, to budowlani będą chcieli pokazać, że ta wi- to wicemistrzostwo za, na koniec sezonu będzie zakończone złotym medalem, a nie srebrnym.
Na pewno, no tutaj, tutaj traktujemy każdy pojedynek bardzo poważnie. Każdy, każdy zespół będzie chciał e, dostać się do tej czwórki i będzie walczył o tą czwórkę najlepszą, żeby, żeby po prostu na koniec sezonu zdobyć jakikolwiek medal. Więc, więc mówię, w tym momencie za, za tydzień rzeczywiście bardzo ciężki mecz, doświadczony, doświadczony zespół, e, więc mówię, jest co robić, jest co analizować i trzeba poprawić e, po prostu grę.
Dziękuję.